Decyzje, pieniądze, inwestycje, Tomasz Słodki, witam. Zapewne każdy z Państwa ma kilka kont. Podstawowe, oszczędnościowe, lokatę i tak dalej, i tak dalej. Każde z nich daje nam wspaniałe profity. Za oszczędzanie otrzymujemy prowizję, lokata co prawda blokuje nam środki na jakiś czas, ale później ta prowizja jest dużo wyższa. Gorzej, jeśli w danym momencie potrzebujemy pilnie gotówki, wtedy musimy znaleźć internet, wypłacić pieniądze z konta oszczędnościowego na konto podstawowe, znaleźć bankomat i cieszyć się gotówką. Dużo prościej byłoby mieć kilka kont w jednym. Niby to dwudziesty pierwszy wiek, a jednak technologia niedoskonała. Jedne banki proponują konta oszczędnościowe, ale przelew środków na konto podstawowe możemy zrobić bezpłatnie raz w miesiącu. Później taki przelew kosztuje kilka złotych. Inne banki oferują wypłatę z bankomatu, po podaniu kodu PIN pojawiają nam się wszystkie nasze konta. Minusem jest to, że musimy znaleźć bankomat naszego banku. To jednak nie jedyne problemy.
Bardzo często asystent na pytanie, czy to konto jest na pewno bezpłatne, odpowiada tak. Zapis tak jakoś skomplikowany, że teoretycznie, że tak naprawdę nie kłamie, tak? Ale potem na przykład po podpisaniu umowy za, po pół roku okazuje się, że e, płacę za to konto co miesiąc tam powiedzmy trzy złote.
Koszty mojego prowadzenia w tej chwili konta są dosyć, dosyć znaczne i wszystkie usługi są coraz droższe.
Mam problem z tym, że właśnie, że jeżeli chcę sobie coś opłacić, to bardzo często z tego jest pobierana opłata, a odliczali mi ją od tego, co ja przelewałam, więc jakby powinnam zrobić kolejny przelew, żeby uzupełnić to, co musiałam zapłacić.
Bywa i tak, że przelewając pieniądze z konta oszczędnościowego w sobotę wieczorem, dostajemy je dopiero w poniedziałek rano. Wszystko zależy od skomplikowanych systemów księgowań.
Możemy tutaj podzielić te przelewy na dwie kategorie, wewnątrzbankowe i międzybankowe. Jeżeli chodzi o przelewy wewnątrzbankowe, jest to kwestia wewnętrznych systemów bankowych. Te przelewy w zależności od tego, jak funkcjonuje system bankowy, realizowane są albo natychmiast, albo z pewnym opóźnieniem. Natomiast w systemie Elixir, który obsługuje zlecenia międzybankowe, funkcjonują trzy sesje rozliczeniowe, które zamykane wejście, mówiąc naszym językiem, jest o godzinie dziewiątej, trzynastej trzydzieści i o godzinie szesnastej. My pośredniczymy w przekazywaniu zleceń, co oznacza, że przelew złożony, przekazany do Krajowej Izby Rozliczeniowej przed godzinami zamknięcia sesji rozliczeniowych trafia w zasadzie w tym samym dniu do banku odbierającego. Czyli jeżeli klient złoży zlecenie przed godziną szesnastą i bank zdąży w swoim systemie wewnętrznym to zlecenie zrealizować, przekazać do nas, to my przekazujemy to do banku odbierającego natychmiast.
Ostatnio na rynku pojawiły się konta dwa w jednym. Dzięki takiemu rozwiązaniu nasze pieniądze zarabiają, a możemy je wypłacić w dowolnym momencie z dowolnego bankomatu.
Konto wyjątkowe jest to produkt, który łączy zarówno ofertę rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowego, jak również rachunku oszczędnościowego. Ma bardzo atrakcyjne oprocentowanie, bo nawet do ośmiu procent. Klient może korzystać z tego rachunku, robiąc różnego rodzaju operacje, przelewy. Nie musi lokować środków na określony czas i nie ma obawy, że w związku z krótszym okresem trzymania środków na rachunku to oprocentowanie będzie niższe.
Jak widać, banki proponują ciekawe rozwiązania, dzięki którym oszczędzanie i korzystanie ze środków staje się nieskomplikowane i mniej uciążliwe. Czas to pieniądz, głosi przysłowie. Dlatego wybierzmy takie konto, które nie komplikuje nam życia, a wręcz przeciwnie, pomaga w szybkim i sprawnym funkcjonowaniu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.